Drodzy mieszkańcy Wawra.
Szanowni Państwo.
Drodzy sąsiedzi.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia
życzę wszystkim wierzącym, niewierzącym, wyznawcom innych religii
zdrowia, bo ono jest najcenniejsze.
Miłości, radości.
Uśmiechu przy rodzinnym stole.
Czasu z rodziną, czasu z bliskimi.
I dużo miłości, nie tylko od święta.
Pomyślności i rozwoju, tak dla państwa, jak i dla naszej dzielnicy.
Żebyśmy mieli czyste powietrze w naszej pięknej, zielonej dzielnicy.
Niech ten czas będzie pełen rodzinności i ciepła.
Niech towarzyszy Wam wiara, nadzieja i miłość.
W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu.
Zachęcam, abyśmy tradycyjnie podzielili się opłatkiem.
Symbol pojednania i przebaczenia niech będzie prawdziwym znakiem miłości i przyjaźni.
W tradycji polskiej mamy wyjątkowy zwyczaj jednego wolnego miejsca na Wigilii.
Niech to miejsce symbolizuje tych, którzy są, ale być może nie mogą być dzisiaj razem z nami.
Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze w nowym roku.
Satysfakcji, a nawet poczucia szczęścia z mieszkania w naszej pięknej, zielonej dzielnicy.
Zdrowego nowego roku.
Wesołych i spokojnych świąt.